I'll be the late night lady you won't recognize.
Często słyszę pytanie, czy rozświetlenie jest dla każdego. Moja odpowiedź? Zdecydowanie tak. Dobrze dobrany rozświetlacz i odpowiednio zaaplikowany przede wszystkim podkreśla rysy twarzy, ale także nadaje skórze blasku. Wiele kobiet rezygnuje z używania rozświetlacza w codziennym makijażu. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że uważają, że rozświetlacz jest to produkt przeznaczony dla osób profesjonalnie zajmujących się makijażem, ale także dlatego, że uważają, że nie jest on odpowiedni dla każdego typu skóry. No właśnie, więc w takim razie czym kierować się w momencie, gdy chcemy kupić rozświetlacz i jaki rozświetlacz kupić, w zależności od tego, na jakim efekcie w makijażu nam zależy. Rozświetlacze możemy podzielić generalnie na to, jaką mają konsystencję i jaki efekt w makijażu dają. Zacznę od pudrów rozświetlających, czyli właśnie takich jak mam tutaj przed sobą. Puder rozświetlający to połączenie pudru na wykończenie makijażu i rozświetlacza. Dają bardzo naturalny i subtelny efekt, więc możemy spokojnie aplikować na całą powierzchnię twarzy i najlepiej, najskuteczniej będzie to zrobić właśnie takim dużym pędzlem. Teraz czas na rozświetlacze w kompakcie i już na pierwszy rzut oka są one bardziej błyszczące niż te, o których wcześniej powiedziałam. Skuszę się i nałożę je sobie teraz na twarz, ponieważ specjalnie jeszcze przed nagraniem nie aplikowałam rozświetlacza. W takim razie w jaki sposób i w które miejsca aplikować tego typu rozświetlacz? Nakładamy go najlepiej małym zbitym pędzlem na najbardziej strategiczne miejsca, gdzie chcemy uzyskać największy blask. No więc właśnie, jakie to będą miejsca? Będzie to nasada kości policzkowej, może być to także środek nosa, łuk kupidyna, ale także bardzo fajnym trikiem będzie aplikacja niewielkiej ilości w wewnętrznym kąciku oka, dzięki czemu możemy nadać naszemu spojrzeniu blasku. No dobrze, to do dzieła.
In the madness of the storm, I'm the one to carry on. I don't need no medicine.
Jak widzicie, aplikacja jest bardzo szybka i prosta, efekt jest delikatny, subtelny, natomiast zauważalny. Drugim rozświetlaczem w kompakcie będzie Make Up Forever. Ma on bardziej kremową konsystencję i bardzo mocną pigmentację, co widać na moim palcu. Przejdę teraz do aplikacji go w te miejsca, dokładnie w te miejsca, w które zaaplikowałam wcześniejszy rozświetlacz. Testując te dwa rozświetlacze, już zauważyłam pewną różnicę. Rozświetlacz Too Faced jest bardziej subtelny, delikatny, natomiast ten z Make Up Forever daje mocniejszą pigmentację, dzięki czemu niewielka ilość produktu pozwoli nam uzyskać odpowiednią ilość blasku na twarzy. Rozświetlacze w kompakcie to bardzo fajny produkt dla osób, które nie są wprawione makijażowo, ponieważ w bardzo łatwy i szybki sposób mogą osiągnąć wymarzony efekt. Kolejny rodzaj rozświetlaczy to rozświetlacze sypkie, takie jak z Make Up Forever. Czym się charakteryzują? Przede wszystkim tym, że w zależności od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć, musimy dobrać odpowiednie akcesoria. Jeśli zależy nam na bardziej naturalnym, delikatnym efekcie, wybieramy pędzel bardziej puszysty, okrągły, taki jak ten.
Natomiast jeśli zależy nam na większej pigmentacji, na bardziej intensywnym blasku, wybieramy pędzel bardziej zbity.
When did the angel fade from white?
Aplikację tego typu produktu zaczynamy od niewielkiej ilości, ponieważ możemy dozować intensywność efektu. Jest to także świetny produkt do tego, aby rozświetlić inne partie ciała, np. dekolt. Czas na bardziej kremowe i płynne konsystencje. Rozświetlacze w kremie możemy stosować na dwa sposoby. Pierwszy sposób to mieszanie niewielkiej ilości właśnie tego rozświetlacza z kremem do twarzy bądź z fluidem. Wtedy uzyskamy efekt naturalnej, świetlistej skóry. W opcji numer 2 możemy te rozświetlacze aplikować samodzielnie, przez co uzyskamy bardziej mocny, intensywny efekt i nakładamy je w strategiczne miejsca, czyli na przykład zewnętrzna część kości policzkowej, środek nosa, łuk kupidyna czy też środek brody. Uzyskamy wtedy bardziej mocny, intensywny efekt. Co jest bardzo istotne przy aplikacji tego produktu? To, że nakładamy go bezpośrednio właśnie na kremową konsystencję. W momencie, gdy nałożyłybyśmy go na puder, na przypudrowaną twarz, mogłyby powstać niepożądane plamy, ale także mogłybyśmy mieć problem z rozprowadzaniem tego produktu. Ponieważ moja twarz jest już przypudrowana, pokażę Wam konsystencję tych rozświetlaczy na ręce.
I see the seasons change and I know the cold will freeze the pain. Over the meadows and through the woods, up
Mocniejszą i większą pigmentację ma rozświetlacz Sephora, natomiast rozświetlacze płynne z założenia mają właśnie dawać taki bardzo delikatny, naturalny, subtelny efekt. Tak naprawdę mają dawać efekt takiej świeżej, świetlistej skóry. Rozświetlacze w płynie możemy aplikować na dwa sposoby. Możemy niewielką ilość wklepać palcami w najbardziej strategiczne miejsca, bądź zaaplikować je gąbeczką, na przykład beauty blenderem.
Tried to do headstands for you.
Ostatni rodzaj rozświetlaczy, o jakich opowiem, to rozświetlacze w sztyfcie. Dzięki nim możemy uzyskać efekt pięknej, mokrej i świetlistej skóry. Bardzo ważne jest to, żeby aplikować je bezpośrednio na konsystencje kremowe, czyli na krem bądź fluid, dokładnie tak samo jak było w przypadku rozświetlaczy w kremie. Jak je nakładamy? Możemy je aplikować gąbeczką, beauty blenderem bądź bezpośrednio ze sztyftu. Oczywiście w zależności od tego, jak nam będzie wygodniej.
I tried to do handstands for you. I tried to do headstands for you. Every time I fell on you, yeah, every time I fell.
Jeśli chcesz nadać swojej skórze blasku, rozświetlacz to idealny produkt dla Ciebie. Nie jest to może podstawowy produkt w kosmetyczce, natomiast zapewni najbardziej spektakularny efekt. Ilość produktów oraz efektów, jaki dzięki nim możemy w makijażu osiągnąć, sprawia, że możesz wybrać produkt idealnie właśnie dla Ciebie. Więc próbuj, testuj, znajdź swój wymarzony blask.
Ooh, For you.